Witam wszystkich, jestem Jesus. Dzisiaj widzicie, jesteśmy trochę większą ekipą. Może każdy się po kolei przestawi.
Jestem Fifi.
Tutaj na lewo. Tutaj ten co
Ja jestem Koras.
A ja jestem Borys!
biega w kółko.
Fuck yeah.
No, ten debil, co skacze, to Borys, dobra.
Uuu.
Jestem Borys.
Jak już ostatnio powiedziałem, wybierzemy się znowu do piekła po raz drugi.
Dobra. A to ja też mam iść?
No, przydałby się.
Ty nie idź, ty zostań, zamurujemy cię, wiesz?
No.
Tak, tak jak ja
Dobra, tak jak przed chwilą Fifi.
O, mam nadzieję, że teraz jakość filmów będzie lepsza, bo ogarnąłem już mniej więcej. Powinno się ładniej nagrać. Powinno.
A ja idę odłożyć diaksy. Czekajcie na mnie, ja tylko wezmę to, co muszę.
A ja idę po item jakiś. To ukośnik. A.
A co ja tutaj mogę? Idę też resztę podkładać.
Borys. Okej.
Ja sobie wezmę trochę itemów, zrobię.
Hoke.
Wezmę sobie, zrobię miecz.
Dobra.
Okej, miecze.
W czasie, kiedy nie nagrywaliśmy, zebraliśmy sporo surowców, przygotowaliśmy się na tą wyprawę tym razem. Mamy nadzieję, że nie poumieramy jak ostatnio wszyscy.
Dobra.
<laughs>
O, zrobię sobie jeszcze.
Ej, a moglibyście poczekać chwilę, ja bym sobie zrobił metalowe ten cały kit.
Czekaj, sobie miecza muszę zrobić.
Do siebie założyć.
Boczko.
Ja sobie zrobię jeszcze.
Ma ktoś przepalone żelazo, ja dam takie zwykłe?
Mogę dać.
Ej,
Właśnie, ja sobie zebrałem.
Ile chcesz? Ile chcesz?
Znalazłem.
24 na całą zbroję.
24 znalazłem.
Spoko, to chodź, ja ci zrobię. Ja ci za darmo ci zrobię, dam ci to.
ej, macie
Bez kitu.
Nie.
drewna może? Patyki?
Nie, tak, tak, tak.
Ej, macie
Tak.
Co?
patyki?
No.
U mnie w domu są.
Chodź do mnie. Bo akurat mam przy sobie.
Dobra, coś pokażę.
Mati. O, Dungeon.
Dobra, masz, masz. Masz.
Tepaj się do mnie szybko.
Czekaj, bo muszę... O, co ja robię?
Psik.
Wszystkie wartościowe rzeczy.
Dzięki.
Tak, z kamiennym mieczem będziesz biegł, co?
Ja?
No.
Nie, mam metalowy.
Jaki metalowy, jak to kamienny? A, nie, dobra, dobra, przed chwilą wyglądał jak kamienny, okej.
Metalowy. No bo ja mam dwa kamienne i dwa metalowe.
Spoko. Ja wszystko metalowe robię.
Po co, jak mam jeszcze stare rzeczy?
To mówi, że masz w domu, ta Fifi?
No chodź do mnie. Tepnij się do mnie.
Bez tepania
To
Mam przy sobie.
na razie.
wychodzimy.
Dobra, ja wezmę może wiaderko wody zrobię, jakby się przydało, ale nie, sorry, i tak. A nie, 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 sorry. Wezmę, może jakieś lawa się przyda. Mi.
Ja wezmę wiaderko wody, żeby zrobić dużo obsydianu.
Ale właśnie nie da się, bo w piekle od razu znika. Dlatego pomyślałem,
Też? Masz.
A gdzie masz?
że od razu właśnie mi się odechciało.
Przy sobie.
W piekle od razu woda wyparowuje, co nie?
Dziękuję, I love you, Fifi.
Proszę.
I love you, I love you, I love you.
Ej, wiecie, co jest te slinki? To jest taka sprężynka, co tak schodzi ze schodów, nie? To chodźcie do mojej chaty, coś wam pokażę.
Jaka sprężynka?
To taka sprężynka, tak ze schodów schodzi, tak.
Jaka sprężynka?
Ty nie masz
Nie dogadasz się z nim, musisz iść
Chodź do niego po
dzieciństwa, to chodź.
do domu i zobaczyć.
prostu.
Patrz.
Już idę.
Chodź. To fajne. Wyjdź stąd, Borys.
A jaka sprężynka?
Wyjdź. Patrz. Ty chłopie dzieciństwa nie miałeś, to się nie odzywaj.
<laughs>
On chłopie nie wie, co jest sprężynka slink. Slinki. To taka sprężynka, co puszcza ze schodów i ona tak schodzi ze schodka na schodek.
A! Ja zrozumiałem sprężynka, bo tak ci słabo słychać.
No sprężynka.
A sprężynka, a to nie wiem o co.
Dobra, dawać sprężynkę puszczaj. No puść tą sprężynkę. Jezusa zmiecie.
Fajnie to wyglądało, akurat przechodziłem. Dobra, chodźcie do tego piekła.
No ja, ale jak się coś wylało.
Dobra. Pochodnie na pewno się przydadzą w piekle, co nie?
Ja mam 55.
A po co jak tam jasno?
Pierwszy.
Nie wiem chociaż po co.
A, biegnę, biegnę.
Ale tam mniej więcej ciemno jest twierdzy.
<laughs> Nie mogę się wcisnąć.
No, wypchaliście mnie.
Okej, jestem.
Możliwe, że mnie letko zaczankuje ludzie.
I też czankuję lekko.
Zalaguje,
Chwila, chwila.
Dobra, ładują się tanki ładnie.
Dobra, jako...
Ale ty kurde musi być maszyna, żeby w piekle nie było lagów. Bo tak troszeczkę wina serwera jest, że są lagi.
Ta, zgoń wszystko na mnie.
No.
No nie na ciebie, tylko na serwer.
Serwer.
Ty świnio Borysek, nie wiem czemu.
No patrz co mam, to co ty. Tralalala.
Ja wbijam się od razu do tego, do twierdzy.
Ja też już jestem.
Ja sobie na normala wezmę, ustawię, to może też...
Przez okno.
A nie, dobra, nie, dobra, jest gites, bez.
No właśnie.
Jaka, o, to tu twierdza jest.
Ale masz
Co ty?
Zapomniałem.
zapłon. Dawaj.
Nawet zapomniałem. Oglądałem ten odcinek, ale zapomniałem ogólnie, że to twierdza.
No fuck, nie laguj mi, bo się wścieknę.
Dobra, ja sobie z tą blika pozbieram, bo mi się przyda bardzo.
Chodź, Johnny, poszukamy tego, Blaze'u.
Tak, Blazy.
Blaze rody.
I Borysek będzie tam
Ja mi dacie, bo ja się alchemią zajmuję, nie?
Wybacznijcie mi za lagi, ludzie.
pigmensy.
Proszę was o wybaczenie. Czuję się źle. Nie wiem czemu laguję.
Kurde, slimy trzeba by było znaleźć, żeby robić te naturowe slime balle, bo one są... Kładziesz koło tego ten właśnie ten proszek cały z tych pałeczków blazów i masz tego. I masz...
Ty, pigmen, nie szalej.
Masz właśnie to. Masz, kurde, mam błąd.
Dawaj złotego miecza, a nie dziadu.
Oczywiście błąd, błąd. Minecraftowy błąd.
No fuck, o co tu chodzi? Ludzie, trzymajcie mnie.
Jak się bawi, tak się bawi, drzwi.
Znalazłem blazy! Jestem fajny! Fifi, nad tobą są blazy.
No właśnie idę do nich, bo się chciałem iść do tej wieżyczki.
Szkyrie.
O, są, o, są, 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 fuck.
O. Okej.
Ten znowu z tym swoim kyrie, Boże, jak to mnie denerwuje.
Okay. Cicho.
A najlepiej to jak on mówi
Cicho.
Palą mnie, palą mnie.
Ej, Pigman.
spoko, nie?
One mnie biją, a zaraz padnę.
No bo blazy są mocne, jak diamenty.
Najlepiej tak Borysek... Najlepiej tak Borysek spoko woła, nie?
Blaze! Wow, i po blaze.
Dobra, zabiłem je.
Jezu, do porozumienia nie da się dojść.
Ej.
Fuck, podpalił mnie znowu. Już padam chyba.
Jezu, jaki lag mam.
Ale mi...
Ale lag, chłopie.
A mi też. Też mi laguje tutaj, chłopie.
No bo w końcu piekło, co nie?
Fuck, znowu.
Dużo lawy, dużo ognia wszędzie.
Johnny, ty się teraz bij.
Trochę generować trzeba.
A sobie pozbieram trochę neteru.
O, podpalił mnie, pan! Płonę, zaraz umrę.
Zaraz też będę umierał. Jeszcze tylko 3 serduszka mam. Silne.
Czekaj, niech się naładuje, bo się nabiłem zepsutego mięsa.
Czekaj, ja mam tego łuka. Ja go pociągnę z łuka.
A skąd wy macie łuki?
Mi lotnął.
Mi też ze szkieleta. Raz mi zenchantowany lotnął.
Mam dwie pałeczki. Wyjeżdżaj.
O, padam,
Świnki, kici, kici.
O, na 2 hity mam z tego.
padam, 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 padam i we Fifi.
Uuu.
Co?
To back.
Mam.
O, ale i temu żeś zrzucił. Fuck, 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 pigment.
O fuck. Help me!
Musimy znaleźć magma cuby.
No patrz,
Znaczy
Dobra, tak.
jakie pierdzielone lagi.
to ogólnie chodzi o to, że niezbyt są potrzebne, bo te magma, te slimy.
No fuck, fuck. Cicho, cicho, Borysek. Borysek, cicho, bo jak gadasz to i fajnie. Zamula mi normalnie z tego wszystko, jak gadasz.
Za głośno.
Tak, oczywiście przeze mnie.
<laughs> To twoja wina.
Zły Borys.
No spierdzielajcie wy, dziwki, bo wam matki zgwałcę.
Ta.
No i patrz, no weź mi ktoś pomóż.
Gin Blaze.
Ej, trzeba się zgrać, bo mi szkoda itemów. Tepnijcie się do mnie, jak się zrespię. Back. Dobra, O fuck. Nie.
Fuck.
No wypierdzielę.
Już?
Stepaj, Jesus, stepaj.
Maciek, tepa!
Ja pierdzielę. Ale wy jest... Ale wy macie zapłon.
No dawaj, tepaj się tam do niego szybko.
No już teraz, szybko. Uuu. I tak moje itemy się poszły pieprzyć, a tyle miałem.
To po co ty właziłeś?
Jest.
Jeszcze lagi dostałem, ja pierdzielę, no zaraz mnie szlak trafi.
Też mam lagi. Aż to takie złe nie są, bo sobie ustawiłem na Tini, ale to ogólnie właśnie wina serwera jednak.
Tylko moje rzeczy zostawcie w spokoju, bo widzę, że Fifcio się już do nich dobrał, a nie.
Wiesz.
Ja pierdzielę.
Nie, no mam trochę, mam trochę. Mam Sworda, trzymaj, Jesus.
O, są blazy.
Czekaj, bo...
A mam dwa Blaze Rody.
Ja też mam dwa Blaze Rod.
O, są blazy, mam blazy, widzę. Takie
A i mam zomba jeszcze kolejnego.
Fuck.
fajne blazy.
Ale Jesus byś dostał od tego, od Gasta.
Ale mi czankuje.
Już no, mulineta trochę.
Idę po...
Dobra, idę expić na...
O, gaścik, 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 gaścik. Chodź tu.
Co robimy dalej? Sorry ludzie za te lagi.
<laughs> Ja dostał.
Wybaczcie mi.
Tu pod tym nederakiem są ten, glowstone.
Dobra.
Właśnie widzę. Teraz.
Kurde, głupie blazy, strzelające ogniem.
Tu jest.
Nie, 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 nie. Spadam, spadam. Lagi są za duże, żeby z nimi walczyć. Aż tak. A w piekle można nawet mieć grafikę, raczej tego, widoczność na tini i wszystko widać. Bo nawet mgły nie ma. A się wszystko poprawia.
Serio?
No serio.
Czekaj.
Ja nic nie widzę praktycznie mgły.
Nie no, chłopie.
Dobra.
Natiny? Ja tu nic nie widzę.
Ja na tini wszystko widzę, bez kitu.
O, magma cube, magma cube, jest,
Nie znalazł.
No, może przez tego, że miałam...
magma cube.
Może przez to, że mam Optifine'a.
Jesteś mój.
Nie wiem, może.
Nie, nie do lawy, proszę nie do lawy.
Ja mam glowstone'a i się cieszę.
Fuck.
Kurde, padnę zaraz, padnę zaraz, padnę zaraz.
A ja zabiję magma cube'a i się cieszę. Tylko nic nie dam, bo był malutki.
Gdzie go miał?
Padnę, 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 padnę. Nie padłem.
Dobra, nie drzyj się, że padniesz.
Pół serduszka mi zostało. Tak mam się nie drzeć.
To aż wkurza. Nie drzyj się, że padasz.
Bo na serio padniesz. Albo ja cię kilnę, wystarczy jedna komenda, Borysek.
Dobra,
Właśnie kill.
Dobra, to nie.
My. Tam.
A nie, co ja zrobiłem?
You are idiot. Łohohohohoho.
A widzę ktoś tam... A nie, to świnie, myślałem, że to wy.
<laughs> No dzięki.
No dzięki, że jestem świnią.
No wiecie, nie miałem tego na myśli. No i tak jesteście.
Tylko włączyłeś Frapsa i mi chłopie muli całe wszystko.
No ja na to, synku, nic nie poradzę.
To Fraps nie ma nic do internetu.
No ale mi muli strasznie.
Dziecko. Oj, oj, oj.
A ja dzisiaj w Falloutie miniguna znalazłem, ale jestem taki mściciela, legendarny, taką unikatową broń. Jestem bardzo tym zadowolony.
Ola ma tego pendrive'a? Masz Oli pendrive'a?
Nie wiem, czy jest.
A czemu
Wow!
Ty da.
logłeś?
Wow, czemu mnie w ogóle Pigmeny atakują?
No bo jesteś dupi.
<laughs>
Jezu, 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 zginę, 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 zginę.
To gin.
To z...
Nie!
Tak.
Nie!
Okej.
Nie!
Tak.
Nie! Zginąłem.
Dzięki.
T ukośnik, bacyk. Jezu, jak jakieś
I się
Ile pigusiów?
oszalałe.
Tak patrzę, czy je atakować, czy nie. Są dwa, ale zaraz cała zgraja się na mnie zleci. Albo laga dostanę.
Lagi.
A czekaj, testniemy coś.
Nie, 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 nie. Blaze strzela.
No to jest.
Jezu, lagi są. Ja nie ścierżę zaraz. Normalnie nie wytrzymam.
A teraz?
Straszne są lagi. O, teraz już nie, teraz już nie. Teraz już jest lepiej, ale
No.
Bo z piekła wyszedłem.
troszeczkę, czekaj.
Z czego?
Czekaj.
<laughs> Z piekła.
O! Staka glowstone'a mam.
No, chłopie w piekle tak muli, bo tutaj normalnie nie. Dobra, jest
Ale glowstone'a jakiego? Przerobione pyłu czy normalnego?
Pyłek.
Jest, mam wreszcie pałeczkę Blaze'a. Nareszcie.
Tak ta pałeczka dziwnie zabrzmiała.
O fuck. Od gasta dostałem na twarz.
Ja mam dwie pałeczki.
Też mam dwie.
Co się z nich robi w ogóle?
Ja mam tylko jedną i mistyka <laughs> na całe życie.
Co się z nich robi?
<laughs>
O fuck, ile pigmenów. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Jak się robi tą alchemię w ogóle? O co, jak się robi?
Bierzesz, kładziesz na samym dole albo u górze, troszeczkę wyżej, kładziesz tam kobla i wyżej kładziesz po środku pałeczkę.
Nie krzycz, Borysek!
Nie krzyczę, no mówię normalnie.
I co zrobi się?
No i zrobi się to takie studo, znaczy to alchemical coś tam.
Serio, chłopie.
To czekaj, dobra, jeszcze robię.
Chyba bench, nie wiem, coś takiego.
Dobra. A ten taki jakby ten, jak się robi?
Tak, do ważenia miksturek.
O fuck, pigment!
Ale nie, mi chodzi to takie gówno, co się tak jakby wody tam się trzyma.
A to tak, to tego nie rób nawet. Zrób sobie nieskończone źródełko wody i wtedy szalej, bo wtedy to musisz cały czas dolewać wodę.
Ej, dobra, to co? Ej, co robimy teraz?
Czekaj, kobla. Kobla na
Bo
Ja nie wiem.
górze i pałeczkę tego, tak?
Johnny pada.
Jeszcze siedzę w piekle i sobie zbieram netherbricka troszeczkę.
Jak to się robi?
A też se pozbieram.
Borys, jeszcze raz.
Zajmijcie czyś widzów, żeby nie pouciekali, bo się zaraz zanudzą. A nie.
Cześć, jestem Filip.
On was kocha.
Mam 13, czekaj, ty masz 13 czy 12 lat?
12, jeszcze nie skończyłem.
Oh no. Oh no.
Jeszcze 13 nie skończyłem.
Jaki noob, zaraz będzie w komentarzach, jaki dzieciak.
No ja jeszcze nikt tego nie, no dobra, jedna osoba obejrzała i kolega Jesusa.
A ten.
Łebek się do nas chciał przyłączyć.
Mam pytanie do widzów. Czy mamy zrobić...
Jaki? Jakie?
Patyrta zdziumał, co za złodziej!
No patrz, ja tu mówię, że mam pytanie do widzów, a tutaj się drze, że ktoś ci dirt ukradł. Masz, chłopie, całą mapę w dircie.
Nie, Edert jest bardzo rzadki, rzadszy od tak.
Enderman mi się... Ej, ej, ej! Ej, Enderman mi się...
Dobra, mów!
Kurde!
Ej!
Mówię, że Enderman mi się na balkonie zrespił i się patrzy na mnie. I spojrzę mu...
No bo oto ten ode mnie.
Spojrzę mu w oko.
Ma dyrta? Z trawą?
No.
No to ten mój.
<laughs> Cześć.
Uderzyłem go dopiero.
Patrzcie, tak wyglądam z Endermanem. Fotka, czekajcie, screena zrobię. No
Czekaj chwilę. Ja go muszę dobić.
Ja z Endermanem na... Nie bij go! No nie bij go! Świnia. Ja tu fotkę chciałem sobie z nim zrobić.
To był mój Enderman, ja go miałem zabić.
I po co we dwóch przyszliście tak w ogóle? I co wy robicie?
Bo to jest mój cel życia, Johnny'ego też.
I co wy robicie w moim domu?
Wbijamy, to był wjazd na chatę.
Jej, mam brodawki netherowe.
A kto mi tutaj...
Paweł, chodź, wykąpiemy się. Tak.
Będę mógł sobie alchemikalować.
Jak miło.
Tak to brzmi.
<laughs> Johnny, patrz. Johnny, weź tak stój, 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 odwróć się.
Dobra, Cio, bo chcę ci te pytanie zadać, o. O.
No, no, no.
No, czy chcecie, abyśmy nakręcili gameplaya może z jakiejś innej gry? Nie wiem.
Battlefield play for free.
No, z Battlefielda na przykład Play for Free. Mogłoby też być.
Albo z Lola.
Fallout New Vegas.
Z Lola, z Lola, z Lola.
O, w Lola możemy zagrać.
O, z Lola, no może z Lola.
Ta, ale ja się nie zaloguję na tych serwerach, co wy gracie. Gracie na no...
Ale ty, normalnie.
No chłopie, robiłem z 50 kont na Nodriku i nie działa, na Westie się logowałem i mi działało.
Ale my mamy Nordic i West chyba, tak?
No. Ciche, ja tam dalej z 7. levelem siedzę, bo nawet nie grałem ostatnio w ogóle.
A ja lamię, to ja wolałbym nie grać w Lola, bo tak jak ja lamię, to zaraz w komentarzach by mnie zabili, ty.
Dawajcie w Battlefielda albo w... Dawajcie w Battlefielda albo...
Dobra, dajesz radę.
Dajcie mi kurde dokończyć zdanie, bo będę...
Dobra, w Battlefield albo w coś innego, no.
Albo w TF-a se zagramy.
Co ty robisz w mojej chacie?
A wy też co chwilę do mojej wchodzicie.
No, w TF-a też można.
Wyjazd stąd!
Nie, zostanę tu.
Ej, Jesus, a ci nie mówiłem, nie? Wiesz, co ja zrobiłem?
Co?
W TF-ie zniszczyłem wszystkie bronie i sobie zrobiłem czapeczkę.
O, zaraz jak skończymy nagrywać, to wejdziecie i zobaczymy coś, jak kogoś zabiję. Bo chcę coś sprawdzić, bo nazwałem sobie moją jedną broń. No wiesz, to ostatnio wlatałem.
A zgadnij, jaką czapeczkę dostałem.
Ja dostałem takie coś do nazywania.
A ja mam fajnego sposoba, że sprzedajesz te bronie komuś tam, nie powiem komu, i on daje ci punkty gdzieś tam i z tego gdzieś tam możesz kupić bronię w TF-ie. Uuu. I se mogę nawet kupić te, którymi nie można handlować i na przykład mogę kupić sobie... O fuck, przepraszam, coś mi pistacja w gardle stanęła. <laughs> Można... Świnia. Można sobie kupić nawet bronie halloweenowe, te, których już nie można zrobić. Czapeczki, wszystko. To jest niezły bajer.
A powiesz potem od kogo, komu to sprzedać?
Kurde no. Ta głupia strzała nie chce ciebie wtrafić.
No nie wiem. No, PvP jest wyłączone, ty mądziole.
To co? Co ty, Johnny, tam robisz?
Masturbuję się.
Ale on siedzi pod schodami.
No to żeby nikt nie widział, nie?
<laughs>
Mój dom robię.
Wracam.
Jezu, mi tutaj gast płacze.
To go pociesz, przytul go.
Dobra, Borys, jak się robiło to do alchemii? Bo zapomniałem.
No mówiłem przecież, po środku kładziesz tak po całym środku craftingu. Tak po prostu, po środku. Kładziesz ten place roda
No.
I kładziesz później na samym dole trzy takie koble i masz.
Okej. Dzienniki.
O, Ineza jest dostępna, jakby mnie to obchodziło.
No. Też mam. <laughs> Też mam.
A ja jej nie mam. Łe.
Jest w odcinku, nowa gwiazda YouTube'a. <laughs>
Znalazłem złotko, złotko i takiej nie widać. Mam nadzieję, że nie będzie widać, bo nie gram na pełnym ekranie, używam programu, co tam ten, gdzieś tam widziałem na YouTubie. Chyba CTSG to pokazał. Czy takim programikiem fajnym powiększam okienko. I żeby była lepsza jakość. Mam nadzieję, że będzie działać i będzie ładniejsza jakość. Lepsiejsza.
CTSG się wypalił już.
Ja tam się wypalił.
Wypalił się już.
I my też.
Dziennik.
My nawet nie zaczęliśmy.
Dobra, my tu nie gadajmy o youtuberach, dobra?
My nawet...
Zaraz będzie kopatem komentarzy.
Jak się robi butelkę?
Ale jak będą
Kładziesz takie trzy te, takie jakbyś chciał robić wiaderko, tylko że robisz po prostu ze szkła.
Borysek, jak będą komentarze, to będą mi kliknięcia.
Co?
Pamiętaj o tym. Pamiętaj o tym.
Dobra.
A zapraszam do subskrybowania, bo by mi się przydało parę subków. Parę widzów.
Dobra, ty masz już 89, ja mam tylko jednego.
<laughs> I to jestem ja.
I to pewnie Borysek.
Nie, to jestem ja.
Nie, nie.
<laughs> Aha, no, no.
Ja polecam kanał Backstage. Bardzo śmieszny kanał.
Spadaj. Maćka teraz będzie polecał.
Bardzo pyszna kawa.
To nie jest Maćka kanał, tylko to jest mój i Maćka kanał.
Dobra, cześć.
Jak coś.
I jak coś, to tylko Maciek coś tam robi, nie?
Bardzo pyszna kawa.
Dam se rękę uciąć, że tylko Maciek coś tam robi, nie, Johnny?
Nie, Johnny dodał jeden filmik.
Aż jeden!
No bo...
Jak hostować serwer Minecraft?
No, włączam.
Odpalamy, włączamy serwer Minecraft i hostujemy.
<laughs> To się postarałeś, Johnny. Jestem się dumny.
No chłopie.
Jeszcze Tom, jeszcze, jak to się nazywa, Tom? Jak to się ten program nazywa do mówienia? Że program mówi.
Iwona!
Zapomniałem.
Iwona.
No, Iwona.
Ona.
U, odejdź! Paszą! U!
Co jest? Aha, dobra, tam jest.
Iwonka to jest najlepszy program na świecie.
No.
I Beatka. <laughs> Mięsny jeż, pyszny jeż.
A co tu będziesz miał?
Snickers! Snickers! Snickers jest najlepszy.
No.
Johnny, co tu będziesz miał?
Wyzywaj go!
Ukryty pokój?
Ja umiem Snickersa nauczyć przeklinać.
Snickers też dobry jest.
Pierdzielaj, zombie.
Dobra, ty, wiecie, że my tu reklamujemy te, nie? Programy jakieś.
No to się powinni cieszyć ci właściciele tam.
Tak, a możemy karę jakąś za to dostać, jak się o tym dowiedzą.
No się tam dowiedzą i tak nikt nie obejrzy.
<laughs> Serio?
To jest po ciemnej stronie YouTube'a.
Cztery wejścia na filmik.
Nie, tak z piątki już jest.
Nie no, może za 2 lata będzie parę milionów kliknięć, tak jak z tymi żabkami.
No.
Kto to wie.
I znowu partnerstwo.
No i znowu. No spierdzielaj ty ruska pindo typo ty.
Okej. Mój super...
Nie przeklinaj.
Nie przeklnąłem, po prostu wyraziłem swoją opinię na temat tego szkieleta, o. Po prostu powiedziałem mu szczerze.
A co powiedziałeś, bo nie usłyszałem?
Co?
Hmm? Co powiedziałeś, bo nie usłyszałem?
A nic.
A możesz powtórzyć?
Nic dla dzieci.
No, no. Nic dla dzieci.
2F.
To się wytnie. <laughs>
<laughs> Ej, nie reklamuj, nie reklamuj.
Robię sobie miksturki.
Wow, a umiesz?
No coś robię.
<laughs>
Zrób eliksir.
To wiesz, że musisz zrobić najpierw tego, tą bazową miksturę, czyli z tego.
Ej, już 21 minut nagrywamy, wiecie o tym.
No to co?
Ciasteczka mam! Mam ciasteczka, mam ciasteczka.
A myślisz, że mi się chce potem jakieś monstrualne filmiki wrzucać?
To chce jedno ciasteczko.
Mam mundane potion, no, no effect.
No to właśnie najpierw musisz zrobić sobie z tych brodawek neterowych tą bazową miksturę, a później dopiero na przykład, nie wiem, wkładasz bodajże złotego arbuza albo co. Nie wiem, ja się trochę na tym znam, więc.
Okay.
Zresztą nie wiem.
To chce ciacho, Fipcio, masz prezent?
Czem? I czem nie jest.
Ciacho dla ciebie. Ciacho for you.
Gdzie?
Za tobą jest.
<gasps> Dziękuję. Skąd masz ciacho? Zrobiłeś?
Bo byłem w tym Monster Spawnerze.
Dobra, chodźcie się pożegnamy.
Ciacho dla Jezusa. Tutaj ciacho twoje.
Dobra.
Tu ciacho.
O, dziękuję. Zjem potem.
Okej.
Borysek dla ciebie ciacho.
Gdzie?
Spotykamy się przed szałasem
Borys.
No daj.
Masz ciacho.
Filipa.
Ciastko! Bo to jest będzie mój tego talizman szczęścia.
Ej, wszyscy przed szałasem <laughs> Filipa.
To jest mój dom z drabinkami.
<laughs>
<laughs> Talizman szczęścia, który ma datę do 2004 roku.
Patrzcie, gildia tych... Gildia mocarzy, wszystko z żelaza, nie?
Dobra, F5. Patrzcie. Dobra, stójcie. Będę teraz...
Patrzcie na to. Teraz będę super!
Dobra, ja się już żegnam.
Aaaa, fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah.
Na razie.
Nie mogę tego wypić.
Cześć!
Chcecie coś powiedzieć o cie?
Do widzenia.
Cześć.
Cześć wszystkim!
No, na razie.
Wszyscy do dziury, wszyscy do dziury, wszyscy do dziury.
Dawajcie, wszyscy do dziury, wszyscy do dziury, wszyscy do dziury.
No to wszyscy... O! Czekaj.
O, jak miło.
Wytyfy.
O!
Czekajcie.
<laughs>
Czekajcie tutaj, ja zaraz przyjdę.
Na shifcie, tylko cały czas shifta.
Przydałoby się wiaderko z law.
Ej, czekajcie. Ja chcę...
Okej, już zakopałem nas, zakopałem nas. O, o, o.
Dobra, ja się żegnam.
Cześć.
Więc zapraszam do subskrybowania i oglądania innych odcinków, które wrzucimy w przyszłości.
Borys.
Za
Patrysz.